No i tak, dotarłem do chłopa. Chłop z miasta Łodzi pochodzi i takie rzeczy mi tu nagromadził. Wszystko, kable, jakieś tam mosiądzy, kurde. Tutaj pełno. Dwa rowery, tylko że już chlaśnięte na pół. No ale cóż, felgi aluminium. Coś tam aluminium się odzyska, resztę złomu. Tu też będzie sporo, ale to chyba u mnie w garażu. Nie wiem, co w tym jest, kurczę, no. Co tam, kurde, jest? Nie wiem, ciężkie, jedno, drugie, torba ciężka. Ale najbardziej mnie cieszy ten kamieniaczek. Miałem sobie kupić właśnie w tamtym roku i nie kupiłem. I patrzcie, jaki prezencik, kurde. Heh. Niezły. Już go oglądałem, cały niepęknięty, nawet nie, nigdzie nie popękany. Nieubity. Także super. I jeszcze takie fanty od chłopa. Także jest dobrze. Jest dobrze. Jeszcze coś u góry jest do zniesienia. I tu jeszcze jakieś cuda przygotowane. Mam jakiś telewizor. A tu patrzcie, jaki P R L. Pyryly. Kurde. Ciekawe, jak to wygląda na żywo. Ale to później zobaczymy. Tu jeszcze jakieś złomy. Tam jakieś złomy, cuda i tak dalej. Że jeszcze sporo jest. Blachy do wzięcia. I nawet jakiś wazon, kurde, z dynastii Ming. Heh. Pewnie kupę kasy warty. Hehe. To jeszcze nie wszystko. No więcej się niestety nie zmieściło. Różne różności. Ja dotarłem już na garaż. No i taki bajzel tu widzicie. To wszystko było w moim aucie. Dwa telewizory stare. No niestety były, jak to się mówi, w komplecie, w pakiecie. Trzeba było brać. Tutaj jest P R L-owski Thermomix. Patrzcie. <laughs> Kurde, zobaczymy go w jakimś innym filmie może. Nie wiadomo, czy działa, czy nie. Sokownik aluminiowy. Nawet pudełko oryginalne. Komplet. Garki wiadomo, szajs, złom. Tu jakiś amortyzator, kurde, podobno nówka sztuka od jakiegoś Forda, chyba Mondeo, Zelmera. Maszynka do mielenia mięsa. Zwykła maszynka do mielenia mięsa. To już widać, że już chyba raczej nie działa. Taki piekarniczek elektryczny. Tu wiadomo złomu, tam złomu. Tutaj nie wiem, co tam jest, kurde. To są jakieś cuda, no. Dużo różnych rzeczy. O, silniczek od, od tej maszyny do szycia starej. Pompka. O, tu będzie już celeczki są ładne. Tam jakieś mosiądze. Stare, stare te yy, łańcuchy do piły.
No coś tego sporo tu jest. Sporo różności. Nie, tu już resztę złom. Ale co tu mamy? Szczelinomierz? Nie. No niezbędnik taki, nożyki. No ciekawe. Jakiś staroć chyba. Nożyk, piłka, śrubokręciki. No ciekawe. Mniejsza z tym, później zobaczymy. A w tym garku co tu mamy? Jakiś piekarnik do, podgrze- do, do podgrzewania się. Czyli dmuchawa jakaś elektryczna. No, o, pa, o, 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 ho, ho, ho. Kto pamięta starą kurkę nakręcaną na kluczyk? Ale akurat nie ma kluczyka i nie ma jednej nogi. Chyba że ona nie na kluczyk. Nie jest nakręcana. Tylko kluczyka brak. Ale kurde fancik, no. O kurka. To, to musi zostać. Co to? Aluminium. Stal, aluminium. Tu też jakieś aluminium. Także trochę aluminium będzie. To jest ciekawy. Stary kurde żerandol. Tylko że niestety... O! Jedna rzecz ułamana. Ale tak to wygląda super. No wiadomo, jest zakurzony. Co tu dalej mamy? Tu mamy pierdoły. Kabel do wyciągnięcia. A tak ogólnie to sam złom. Kto pamięta te koszyki w sklepach? Pamiętacie takie koszyki w sklepach? Kurde, no. Normalnie czad. Dwa rowery. Akurat już są poprzecinane. Ale felgi aluminiowe, tam dwie jeszcze aluminiowe. Także będzie trochę aluminium. Tu jest aluminium do odzyskania, wiadomo, z anteny starej. Tu jakieś kurde jeszcze elektronarzędzia, podobno padnięte całkiem, także nie opłaca się nawet z tym robić podobno, bo, bo są padnięte. No zobaczymy. Coś tam na pewno. Jakieś wyłączniki. O, wyłącznik działa. Trzeba jeszcze sprawdzić, czy ma przejście. Taker działa, tylko tutaj widać komuś zgubiło się końcówka. Dwa akumulatory. Tu jakaś maszyna taka większa, ale to, to pewnie szte, to jest, wiadomo co to jest. No. W tym pudełeczku magicznym, co to mamy? Mosiąc czy nie mosiąc? Zobaczymy.
O, możliwe, że będzie mosiądz albo znal. No i tak. No możliwe, że mosiądz albo znal. Choć to takie kurde kinkiecik jakiś stary. To się później sprawdzi. No i co tam dalej mamy w środku? Jakiś wieszak stary. Tu jakieś śruby. O kurde no. I tu hydraulika. Końcówki P P do zgrzewania. Kawałek rury nierdzewki kominowej. Mnóstwo nowych, nowych trojaków, kolanek i tak dalej. Tu jakieś stalowe kolanka. Tutaj o, do spawania, bezszwowa, stalowa. No i jest tego i to porządny towar. Bo nowy, a to teraz się robi tym wszystkim. Także super. To na pewno nie pójdzie do wyrzucenia. O, jeszcze dwie kopaczki, kurde, patrzcie jakie kopaczki. Ha, piękne. No i tak, aha, jeszcze tu kable nie pokazywałem. Tyle kabli. Tutaj jakiś obuch zawiązany na końcu. Aha, to pewnie do komina było, bo tak się robiło. Czyściło się kominy takimi właśnie kawałkami zawiązanymi metalu na drucie. Ale patrzcie na to, jaka piękna oprawa. I to cała widać, niepopękana, porcelanowa. Na tą dużą świetlówę, czyli te jak gdzieś w stodołach były. No piękna. Tego na pewno nie rozwalę, zostanie. No i co tu jeszcze? No i te fanty jakieś tutaj w workach. Co tu mamy? A, tu jakieś samograjki są. Jakiś tuner czy coś. A to jakiś zestaw głośno mówiący, ale to jakiś stary. Znaczy nie głośno mówiący, co ja mówię, kino domowe. Jakieś stare. O, już widać. Już się rozłazi. No to pójdzie do rozbiórki. Co tam jeszcze? Jakiś zasilacz. No i dobra. A tutaj co mamy? Otworzę go tak. Moment. No i czary mary otwieramy. Ciężka torba, powiem wam. No, spora. Tu gościu mówił, że jakieś elektronika jest, komputerówka. O, patrzcie jakie płyty. Tu co tu jest? Co to jest? Ramy! Kurde. To sporo ramów. Bardzo ładnie.
Karty, nie wiem do czego, jak one się tam zwią. Mniejsza z tym. Coś tam jest. Może w następnym filmie otworzymy. Zobaczymy, co tam jest. Także tyle badziewia przywiozłem. No i wiadomo, troszkę roboty z tym będzie. Złom to wiadomo, od razu na złom. Odkręcić z, koł, z kółek, znaczy z tych z rowerów kółka. Odzyskać aluminium, a resztę się zobaczy. Także takie wystawki dzisiejsze moje. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego razu.